Dramat w okolicach Brodnicy. 92-letnia kobieta wyszła do lasu na grzyby i już nigdy z niego nie wróciła. Gdy rodzina zauważyła, że nie wróciła o zwykłej porze i nie odbiera telefonu, natychmiast zaalarmowano policję. Od czwartku rozpoczęła się wielka akcja poszukiwawcza, w terenie działali policjanci, strażacy ochotnicy i psy tropiące. Każda godzina miała znaczenie. Teren był wyjątkowo trudny, podmokły, gęsto zarośnięty i śliski po deszczu. Nocą trzeba było przerwać poszukiwania, ale o świcie wszyscy wrócili, by dalej szukać starszej kobiety. Mieszkańcy okolicznych wsi modlili się o cud. Niestety, w piątek rano nadeszła najgorsza możliwa wiadomość. W trudno dostępnym miejscu, w błotnistym fragmencie lasu, odnaleziono ciało seniorki. Policja potwierdziła jej tożsamość i wykluczyła udział osób trzecich. Cała społeczność była wstrząśnięta, jeszcze dzień wcześniej wszyscy wierzyli, że kobieta zostanie znaleziona żywa. Dla wielu mieszkańców to bolesne przypomnienie, jak szybko zwykłe, jesienne wyjście do lasu może zamienić się w tragedię.